Ziemia, kształtowana przez miliony lat. To nasz dom. Od tego, jak będzie wyglądała za 100 czy 1000 lat, zależy tylko od nas. Teraz jest nasz czas. To my ją kształtujemy. To my o nią dbamy. Każdy nasz gest, każdy dzień ma ogromne znaczenie. Zobaczmy, co możemy zrobić już dzisiaj. Zagospodarujmy wodę deszczową, którą wykorzystamy do podlewania naszych ogródków. Posadźmy rośliny, drzewa, krzewy, kwiaty, które będą dawać nam tlen i upiększą naszą okolicę. Nie zaśmiecajmy okolicy. Zbierajmy śmieci, które ktoś bezmyślnie zostawił. Uczmy się, jak dbać o naszą planetę. Edukujmy siebie i innych. Nauczmy się prawidłowo segregować śmieci. Zacznijmy zmiany od siebie. Nawet proste, codzienne czynności, takie jak mycie kubka po porannej kawie, przyczyni się do zmniejszania ilości wyrzucanych śmieci. Wytrzyjmy kubek wielorazowym ręcznikiem, zamiast codziennie zużywać setki jednorazowych. Są miejsca na ziemi, gdzie brakuje wody. Pomyślmy o tym podczas mycia zębów. Może zamiast strumienia wody nalejmy sobie jej po prostu do szklanki. Proste? Oczywiście, że tak. Dbanie o ziemię, o nasz dom możemy i powinniśmy zacząć właśnie od siebie i od swoich nawyków, by kolejne pokolenia mogły cieszyć się życiem na naszej pięknej planecie.